Jo, siemanko, z tej strony Ramiro Kwiatkowski, a ze mną pan Dominik, zwany Jasiu, ale nazywa się Masio, a dzisiaj mamy kole i mentosy, więc ten, ponagrywasz mnie?
Okej.
No to weź tą klapkę. I klapkę, tak.
Jo, siemano. Jo, siemanko, z tej strony Dominik.
Dobra, otwieramy mentosy.
Ja się nazywam Jasiu, ale naprawdę Dominik.
Dobra, nie gadaj, bo może jeszcze zatrząsę, że tak będę robić.
Gdzie mam malować? Kola ciebie.
Nie.
Która Mira otwiera oczywiście mentosy. Daj jednego mentosa. He?
Zaraz.
Oczywiście tu na chodniku śmieci. Dzięki.
Jedno mi.
He!
Co?
Nasa. Właśnie. No i na buta oczywiście. A czemu on jest taki odbity? A czemu on jest odbity? Ej, już się odwracają. Oczywiście na dole się otwarta. Dobra, i jedz. Już?
Nie zadziałało. Ale teraz będzie siur, siur.
A będziemy to pili? Dobre.
O kurde.
Dawaj jeszcze raz. Kurde!
Kameruj kole. Teraz fest zatrząsę. I co?
Nie działa.
Kameruj. Czekaj, może bardziej potrząsać? Ale było przed chwilką.
A policja oczywiście.
Już?
No, ale nie działa, dobra.
Daj się napiję?
Nie, ty nie. Ale chłopie, było przed chwilką fajnie.
Daj na chwilę.
Nie, czemu?
Daj pokażę.
Ale nie, bo się napijesz. A to moje. No. Fajnie było, co nie?
No.
Patrzcie, od dołu. Mentosy. Kończymy ten odcinek.
No jak chcesz.
Zostawcie subskrypcję i
10 000 lajków.
Tak jest. O, baby!